Anna Starmach, niekwestionowana mistrzyni kulinariów, zyskała uznanie przede wszystkim dzięki swojej roli jurorki w popularnych programach telewizyjnych, takich jak polska edycja MasterChef oraz Masterchef Junior. Wraz z Magdą Gessler i Mikelem Moranem miała okazję oceniać umiejętności kulinarne zarówno dorosłych, jak i młodych adeptów sztuki gotowania. Obok swojej działalności telewizyjnej Starmach prowadzi także restaurację w malowniczym Krakowie i występuje w programie Pyszne 25, gdzie dzieli się swoimi kulinarnymi pomysłami. Ostatnio Anna zaskoczyła swoich fanów w mediach społecznościowych, publikując emocjonalny filmik, w którym dzieli się swoimi odczuciami. Zdradziła, że również zdarzają się jej gorsze dni. Na szczęście znalazła sposób, żeby sobie z nimi radzić. W nagraniu, które wzruszyło licznych obserwatorów, przyznała, że w chwilach smutku pomaga jej zajadanie się ciastkami. W opisie pod filmem napisała, jak płakać i się smucić to tylko przegryzając ciasteczkami owsianymi. W ramach wsparcia dla swoich fanów Starmach podzieliła się przepisem na ciasteczka owsiane na smutki wszelkiej maści. Internauci zareagowali na jej szczerą wypowiedź ciepłym zaangażowaniem. W komentarzach można było przeczytać pełne empatii wiadomości. Ania, ja nie chcę, żebyś płakała, bo uwielbiam, jak się uśmiechasz, ale ciasteczka, biorę przepis, czy czasem dobrze jest sobie popłakać. Przytulam mocno, pani Aniu. W ślad za nimi wielu użytkowników podzieliło się swoimi przemyśleniami, pytając, jak oni radzą sobie z przygnębieniem. Warto również przypomnieć, że Anna Starmach niedawno udzieliła wywiadu dla RMF FM, w którym szczerze opowiedziała o swoich doświadczeniach z pracy w MasterChefie. Po 20 sezonach spędzonych na planie zdecydowała się poddać refleksji nad zmianami, które zaszły w jej życiu. Zauważyła, że 12-letni okres intensywnej pracy wpłynął na ją w sposób znaczący. Obecna Anna, 36 lat, różni się diametralnie od swojej 23-letniej wersji. Ostatnia przerwa, zamiast przynieść ulgę, sprawiła, że musiała zmierzyć się z wieloma sprawami, w tym z nadrabianiem zagubionego czasu. Wspomniała również o terapii, w której aktywnie uczestniczy, świadoma, jak ważne jest zadbanie o zdrowie psychiczne. Nie ma wątpliwości, że Anna Starmach to osoba pełna pasji, która z radością dzieli się swoimi kulinarnymi pomysłami, a jednocześnie nie boi się odsłonić swoich emocji. Jej szczerość i otwartość na problemy dotyczące zdrowia psychicznego sprawiają, że jest postacią nie tylko utalentowaną, ale i inspirującą. A jakie są wasze sposoby na radzenie sobie ze smutkiem? Czekamy na wasze historie.